Cześć, witajcie. Yy, nagrywam lekcję z domu, z warunków, z warunków polowych niestety. Yy, lepszy taki kontakt niż, niż żaden, moi drodzy, więc yy, w ten sposób na razie się będę z wami komunikował. Dzisiaj opowiem wam o tablicach. O tablicach. Tablice są elementem bardzo ważnym w programowaniu. Komputery żyją tablicami. Przykład na przykład oceny w dzienniku, prawda? Są zapisane w tablicach. Jak tablica wygląda w, w C plus plusie? Otwórzmy sobie C plus plusa. Ja za chwileczkę sprawdzę wasze prace i postawię wam oceny, które są jeszcze zaległe, tak? Dobrze, otwórzmy sobie nowy dokument. Zapiszmy. Pamiętajmy, że yy, z rozszerzeniem C P P. C P P. Sprawdzę, czy się nagrywa. Dobrze, nagrywa się. Tablice. Więc tak. Include stream using namespace std, przestrzeń standardowa, standardowa. Int main void. Na lekcji robiliśmy w ten sposób, że o tak pisaliśmy. Tak też jest poprawnie, ale przeglądając yy, szkolenie z Cisco, z C plus plusa, yy, wszędzie pisali w ten sposób. No to ja też postanowiłem tak, że tak będę robił, czyli yy, nasza funkcja main zwróci inta, zwróci inta i dostanie nic, tak? Void, void, czyli pustka, czyli nic nie dostanie. No i skoro zwraca int, to return, return, return zero. Return zero umownie kończy nam działanie programu, tak?
Tablica. Tablica jest ciągiem znaków tego samego typu. Tablica intów, floatów, charów, tablica stringów. Jak to wygląda? Czyli tak, typ, tak, nazwa yy, tablicy, no napiszmy ją tablica, a może lepiej yy, po angielsku array. Nie, array nie widać, że array jest zarezerwowanym yy, słowem, więc mogę użyć na przykład array, tak. No i widać, że język C plus plus rozróżnia wielkość liter. Array z małej litery jest co innego, array z, z dużej litery co innego. Tablica statyczna to taka tablica, która ma z góry określoną liczbę elementów. Niech nasza tablica będzie miała na przykład sto elementów. A może nie wiem, może na przykład dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć elementów, tak? dwadzieścia pięć elementów, tak? Czyli zarezerwowałem dwadzieścia pięć szufladek, tak? W tablicy o nazwie array. Jak myślicie, jakie wartości w tym momencie mm, są w tej tablicy? Jakie wartości w tym momencie przechowuje tablica? To są tablice intów, ale są one losowe. Jak odwołać się do danej szufladki? Piszemy no, cout, tak, jeśli na ekran, nazwa tablicy, a także numer szufladki. Pierwszym, pierwszą szufladką jest zero, tablicę numerujemy od zera, proszę to pamiętać. Ostatnią szufladką będzie dwa, szuf, dwadzieścia, szufladka ona o numerze dwadzieścia cztery, tak? Array dwadzieścia cztery. I zobaczmy. No i te krzaki, te dziwne liczby wzięły się stąd, że są one losowe, przypadkowe. Tam są po prostu śmieci. Śmieci. Jest sposób, szybki sposób na wyzerowanie tablicy. Jak to zrobić? Często w zadaniach się przydaje, tak? Taki sposób powoduje wyzerowanie elementów tablicy. Czyli od zera do dwudziestu czterech szufladki będą miały wartość zero. Sprawdźmy.
O, prawda? Jak przejść po elementach tablicy? Idealnie nadaje się do tego pętla for. Każda pętla, czyli for, while, do while, ma specyficzne też, ma specyficzny zakres działania, tak? Pętla for jest używana wtedy, kiedy wiemy, ile razy przejdzie nasza pętla. Natomiast while jest pętlą bardziej używaną do tego, jeśli nie wiemy, jeśli mamy jakiś warunek do spełnienia. Czyli tak, od i, czyli ta zmienna pomocnicza i, i mniejsze od dwudziestu pięciu do i plus plus. Można zrobić i mniejsze bądź równe dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery. Albo po prostu mniejsze od dwudziestu pięciu. Ja zrobię mniejsze od dwudziestu pięciu, tak? Czyli ten iterator będzie przechodził nam po kolejnych szufladkach, tak? Cout array i zrobię jeszcze spację, tak? Między nimi. Zobaczmy. I widzimy, mamy dwadzieścia pięć szufladek o wartości zero. Jeśli tu usunę, to teraz są przypadkowe dane. Ponieważ em, liczba inta jest zapisana na, zapisywana na trzydziestu dwóch bitach, więc największą liczbą, jaka tu może być, jest dwa do trzydziestej drugiej. dwa do trzydziestej drugiej. Na trzydziestu, na trzydziestu dwóch bitach. Ym, co jeszcze powinniście wiedzieć? Może zróbmy sobie jakieś zadanie, które resztę zadań będziecie musieli zrobić. Ja zrobię pierwsze. Tu jest napisane narysuj algorytm sumując tablicy, tablicy jednowymiarowej. My zrobimy sobie algorytm sumujący elementy tablicy jednowymiarowej, przy czym elementy będą losowe tablicy. Losowe. Umówmy się, że mamy dwadzieścia pięć elementów tablicy.
Mamy dwadzieścia pięć elementów tablicy. E, użyjemy mm, czasu do losowania liczb, aby były za każdym razem inne. E, czas generuje nam liczby losowe, więc użyjmy dodatkowej biblioteki ctime. Ctime. Mm. Potrzebna będzie nam jeszcze jedna zmienna suma. E, suma. Czy muszę ją wyzerować? Muszę. Tak, muszę, bo na początku suma jest równa zero. Uruchommy maszynę losującą. Do tego służy funkcja srand, start randomize, srand, time null. OK. E, I teraz co? Wypiszmy od razu ten wylosowany element, czyli rand. Umówmy się, że elementy będą losowane od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu, czyli rand, reszta z dzielenia sto, tak? Czyli największą liczbą, najmniejszą liczbą będzie zero, a największą reszta z dzielenia e, przez sto, tak? Funkcja modulo, w tym tutaj, funkcja modulo równa się tyle i wypiszmy to. Tak, jest błąd, dlatego że musimy jeszcze zaimplementować jedną bibliotekę, um, która się nazywa C S T D lib. W bibliotece C S T D lib jest funkcja losująca. Include C S T D lib. Coś jeszcze nie tak. O, teraz poszło. Ym, dobra. I jak widzimy, mamy losowy element. Za każdym razem będą inne.
jeden, sześćdziesiąt trzy, jedenaście, a teraz będzie inaczej. Prawda? Jeśli nie byłoby tego srand, wtedy za każdym razem będą te same elementy. cztery, sześćdziesiąt siedem, trzydzieści cztery, bo to czas, mijający czas generuje nam liczby losowe. Dobra. Zróbmy sobie tak. I teraz co? Teraz na jednej pętli od razu. Mógłbym to zrobić na dwóch pętlach, ale zrobię to na, na jednej pętli. Od razu będę sobie zliczał sumę, tak? Czyli suma plus równa się array i. Array i. Array i. Tak? Czyli każdy element dodaję do, do sumy. No i na końcu ym, wypiszę komunikat, czyli suma elementów tablicy wynosi, wynosi spacja i tutaj suma. Endline, tak. A tutaj jest, prawda, nie ma entera. Suma, damy endline, endline. Bądźmy dokładni w swoich programach, dopieszczajmy je, żeby to nie było byle co, tylko żeby, żeby programy były staranne przez was. O i widzimy, że suma tyle wynosi. Jeśli byśmy to policzyli wszystko, możemy zrobić jakiś prostszy program, tak? Na przykład, który będzie losował trzy elementy, tak? Trzy elementy i losował, powiedzmy, resztę dzielenia przez dziewięć, yy, reszta dzielenia przez dziesięć, tak? Przez dziesięć. Czyli osiem plus siedem, piętnaście, piętnaście plus trzy, osiemnaście. No i chyba to wszystko, co miałem dla Was do powiedzenia.
Mm. W razie pytań y, piszcie na dzienniku. Y, Zadam Wam trochę zadań mm, do zrobienia mm, z tablic, prostych zadań z tablic. Mm, Będzie ich troszeczkę. Y, Pracujcie, nie wychodźcie, nie wychodźcie teraz z domu, bo można się zarazić. No i trzymajcie się. Hej.